Cześć widzowie, z tej strony Gryzek. I czy to koniec Brawl Stars na moim kanale? Zaraz zobaczycie. Wcześniej zrobiłem film, jak zdobyłem perla, ale niestety go nie wstawiłem. Ale mniej więcej wyglądało to tak.
I uwaga!
70.
3, 2, 1! Mamy! Nowy, trzeci chromatyczny!
No więc pokażę wam moje wszystkie postacie. Mam Shelly na 10. poziomie, mam Nitę na 8, mam Colta na 5, tu mam szósty, tu mam szósty, a nie, mam ósmą rangę i mam jednego Star Powera. Tu nie. Tu jest szósta ranga. To jest szósta ranga, jeden Star Power, jeden gadżet. To też jest gadżet. Tutaj 10. ranga. Tutaj Darryl. Tutaj Darryl mamy dwa Star Power, jeden gadżet. Karl ma piątą rangę. Siódma ranga, piąta, 12, trzecia, szósta, dziesiąta, piąta. No i Pearl, którego wam nie pokazywałem, czyli 10. ranga. To chodzi, czy będzie jeszcze Brawl Stars na moim kanale? Nie wiem, możecie wbić na klub mój. Tam będziecie wiedzieć. Jeśli chcecie wiedzieć o odcinkach, to wbijcie na mój klub. Bo na nim będę pisać i na nim będę pisać o odcinkach. Będziecie mogli razem z nami zagrać. A więc no co? Musicie zostawić pod tym odcinkiem 5 lajków. A wtedy powrócę do Brawl Stars.
I taka informacja, jutro odbiorę Grifa, dlatego warto zostawić 5 lajków. Liczę na Was.